Proszę, bardzo proszę, jeżeli potrzebne.
Przyjacielu.
Rozumiem, od zawodnika zaczynamy, tak?
Tak, tak, tak.
Dobra. Dzień dobry, zaczynamy konferencję pomeczową. Bardzo prosimy o wypowiedź zawodnika gości. Proszę, powiedz nam coś o dzisiejszym meczu.
Witam, serdecznie gratulacje dla zespołu z Zielonej Góry. Zagrali naprawdę bardzo dobry mecz. Byliśmy dobrze przygotowani, lecz no nie wystarczyło to dzisiaj. Daliśmy sobie zebrać dziewięć piłek w ataku. Też dużo błędów popełniliśmy, łatwych błędów niewymuszonych i to skutkowało, że Zastal się napędził i, i nas dogonił, przegonił w dzisiejszym meczu.
Czy mamy jakieś pytania do Michała? Dzięki bardzo. Dziękuję.
Uh, team winning, so uh, I think that we play very well as a team offensively.
Jeśli chodzi o mecz Veljko, grał bardzo dobrze. Myślę, że to nie jest to, na co go jeszcze stać, ale na pewno czuł się lepiej, szczególnie jeśli chodzi o jego plecy, bo wcześniej były z tym problemy. Grał też dobrze w ostatnim meczu z M K S-em, ale jak mówił, to drużyna wygrywa. Myślę, że graliśmy bardzo dobrze w ataku.
Coach, you said that uh, in first half uh, team was a little bit under the pressure.
Yes.
Uh, so what did you do during the break that after that uh, they played uh, better?
Yeah, we spoke about everything. We spoke that there is no reason to be under the pressure. We need to, to feel confident. We need to, to enjoy, uh, because this is home court, a lot of fans, uh, and uh, even in, in some moment uh, when we play uh, very well, when we have some situation two on one, three on one, we, we lost some, some balls and let him chance to, to score uh, um, from fast breaks. Um, but on the end, uh, in second half, we changed a lot of uh, you know things, especially as I, as I told you, we raised our energy. It, it was uh, crucial tonight.
Jeśli chodzi o to, dlaczego drużyna czuła się pod presją w pierwszej połowie i co zmieniliśmy, powiedzieliśmy sobie, że po prostu nie mamy powodu być pod presją. Gramy u siebie, mamy się cieszyć z gry, przy, jest dużo kibiców, powinniśmy się z tego cieszyć. I po prostu trafialiśmy, mieliśmy problem w pierwszej połowie, zwłaszcza w ataku, mieliśmy problem w kontrach, kiedy popełnialiśmy dużo błędów, ale w drugiej połowie zmieniliśmy wiele rzeczy, zwłaszcza jeśli chodzi o energię.
Can you say this is Zastal like you expect as a coach?
I'm happy because uh, we won very important game. They are one of the best team, especially offensively, one of the best team in the league. So it means a lot for, for my players. But uh, Also, we are a new team. We, we know very well how many players we change in last couple months. So uh, we need to work a lot and we need to, to improve many details, offensively and defensively, and to try to be better every next game.
Czy takiego zespołu się te, trener spodziewał? Wygraliśmy ważny mecz. To jest dla nas bardzo ważne spotkanie. To jest jedna z lepszych drużyn w lidze, zwłaszcza w ataku. To dużo znaczy dla moich zawodników. Pamiętajmy, że wciąż mamy nową drużynę, musimy wiele zmienić, musimy dużo pracować, musimy się zgrać, musimy szczególnie popracować nad szczegółami.
Coach, how did you how do you feel after after the game? Certainly you remember when we uh, spoke before the game in Dąbrowa Górnicza. Um, someone say that it's game um, live or die. Uh, and how do you feel now after two wins?
Same. I, uh, I try to do my job the best I can, and I demand from my players the same. This is sport, you know, so there is no do or die. So I, I told you last time what means that. So did you see? We, we, we won two in a row.
Mm.
We don't wanna stop, but it's not <laughs> only about us, you know.
Jeśli o to, jak się czuję, że w Dąbrowie był mecz o życie, jak się czuję po dwóch wygranych? Czuję się tak samo jak, jak wcześniej, jak po meczu wygranym w Dąbrowie. Ja staram się wykonywać swoją pracę jak najlepiej, tego również wymagam od moich zawodników i nie wierzę w coś takiego jak mecz o życie. Wygraliśmy dwa mecze z rzędu, nie chcemy się zatrzymywać, ale zobaczymy. Nie, to nie, nie wszystko od nas zależy.
Okay, guys, thank you a lot.